Dzień dobry. Peugeot 406. Taka trochę gruzja, taki trochę starszawy. Ale co, trzeba to trzeba. Coś podobno z IMMO tutaj jest nie tak. Nie patrzyłem jeszcze. Kierunkowskaz jest włączony. Co, to nie da się wyłączyć? Tutaj się świeci kulczyk taki. Czemu kierunkowskaz się włączył w lewo, jak włączyłem zapłon? Jeszcze raz. Nie, teraz nie. No. No i nie pali. Kluczyk sprawdzałem, a nawet pozostawiając go w stacyjce, otwierając drzwi. O, słychać, że pipczy. To znaczy, że IMMO widzi. Tu chodzi o widok transpondera, nie mechanicznie. Chyba że w tym jest jeszcze mechanicznie. W nowszych jest... O, cykło mechanicznie, a to dalej pipczy. O. Ach, kurczę. Trzymałem kluczyk tak, nie był włożony i to pipczało. Czyli po prostu widzi transponder. Dobra, patrzymy co tam. Idę po kompa, zobaczymy, gdzie jest problem, gdzie się co wysypało. No się niby łączy, ale tak to jest Sagem 96. Staruszek. No niestety błędów nie pokazuje, rozłącza go. Albo brakuje jakiegoś zasilania, albo po prostu jest za stary do tego Autela i będzie trzeba chyba Lexią. Albo o jakimś Delphi'em, czy innym autokomem. No niestety tak to jest, że z tymi starszymi często jest więcej problemów jak z nowszymi. No ale co zrobię, no jak już jest to. Parametry też nie da rady. Pokazuje, że funkcja nieobsługiwana przez pojazd. Sam nie wiem, kurczę, nie moja epoka, bo to jest w sumie 99, to jakiś tak bardzo stary nie jest, ale... No dobra. Nie wiem, co ja tutaj mam patrzeć. Bo jeszcze zobaczymy z ABS-em. Czy może będzie jakaś informacja odnośnie sterownika silnika, że jakiejś komunikacji nie ma, czy coś. Nie ma błędów. No nic, pomyślę, bo na razie to nie mam pomysłu na ten samochód. Nie wiem, tak mi się kojarzy, że jak się tak coś niby łączy, ale <clears throat> nie widać parametrów ani błędów, no to tak jakby zasilania któregoś brakowało na sterowniku. Tak mi się kojarzy to coś. No i ale ten kierunkowskaz mnie zastanawia. O, teraz nie. To może jakaś chwilowa anomalia była. Pompka chodzi.
To tak by, kurczę, nie świadczyło o braku zasilania na sterownik, no ale zobaczę, tam jest 13 i 35 bodajże. Idę po miernik. Trochę będzie problem. Jest sterownik. No i sobie tu w tych krzakach siedzę. Widzę, że coś tu już było, nasi tu byli. Ale widzę, że tu było po prostu odcięcie zapłonu zrobione. Ale jest połączone. Dobra, szukam 13:35 i mierzymy. Germany. No mamy 13, tam idą dwa różowe, tu zapięte. Może już będzie dobrze. Nie, świeci się tutaj. O. Jest na 13 i 35. 35 tutaj. Też jest. Nic, chyba wywalę mu IMMO. No i dobra, my już na stole. Jest sterownik. Jak to tam sażem, to musi być w gumie. Tutaj gdzieś jest pamięć, obok tego tutaj widać przebija się procesor TMS. Można jego przeprogramować, jego EPROM. Ale tutaj obok jest też EPROM, taki duży, taki jakby flash. Ale to z tego co kojarzę jest EPROM. I jego reset trzeba sobie zbierać do masy, najlepiej podając przebieg. Trzeba mu tutaj po tym resecie gmerać. Niektórzy tam podają, że pensetę i tak w ogóle jeździć po tym. No ja tam nie jestem za tym za bardzo. I tutaj najlepiej sobie podawać stan wysoki, niski, wysoki, niski na ten pin resetu z tam jakąś częstotliwością, która się też zmienia. Ona tam od jakiegoś pułapu w dół sobie schodzi, powodując wyczyszczenie IMMO, nie? Mam to w tym moim dekoderze, tej klepaczce tak zwanej. Jest tam dodatkowo właśnie taki przycisk TMS i tego sobie tutaj użyję. Muszę sobie tylko tą gumę tutaj wyciąć. I 22 pin. Zobaczę, czy nie jest do masy, bo jak jest na sztywno do masy, no to trzeba będzie go podnieść. Ale zobaczę. Wycinam gumę. No jest, już widać tutaj jego fragment. Musimy sobie tutaj tą gumę obskrobać, żeby było dojście do niego, do jego wyprowadzeń. A dokładnie do wyprowadzenia 22.
Ach, te skubania tej gumy. O, wezmę sobie plastikowym, o. No i tak sobie trzeba tutaj skubać. Odskubałem sobie. Teraz trzeba sprawdzić, czy czasami ten pin nie jest na masie. Bo jak będzie na masie, to musimy go podnieść. No bo jak będzie nam zwarty do masy, to on nam tu nic nie da. No jest na masie. Trzeba go będzie podnieść i dopiero działać. Mówię, można też zwierać tak wzdłuż pensetą, ale to <laughs> nie, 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 nie. Wolę nie. Dźwignę ten pin, podłączę sobie jeszcze tutaj zasilania i przyniosę tą klepaczkę tak zwaną. Zapiąłem sobie już tutaj to urządzonko. Tutaj jest taki przycisk magiczny TMS. Zobaczymy sobie, bo tutaj jest taka szpilka, zobaczymy sobie, co tam na wyjściu tego jest. Klikamy TMS. Idzie częstotliwość, która się zmniejsza. No. Tak to wygląda. O, tutaj widać, ile herców jest. 72, 66. O, wypięło się. Dobra, nieważne. Na takiej zasadzie to mniej więcej działa. No i mamy tą nóżkę tutaj podniesioną. Załączę zasilanie. Dotykam tej nóżki tą szpilką. O. No i klikam sobie. No i tak sobie trzymam, trzymam, trzymam. Z pół minutki może. Dobra, wystarczy. A zrobię tak kilka razy dla pewności. Ogarnięte. Jeszcze pokażę, jak tutaj, co to tutaj, jak to jest tu podłączone. 13 plus, 35 plus, 36 masa. O tak. Widać? Widać. Rozpinam to. Lutuję ten podniesione wyprowadzenie lutuję.
No i muszę obciąć sobie wyprowadzenia. 27 i 48 to są linie IMMO. Musimy je sobie tutaj nie obetniemy, bo do jednego mamy tutaj dojście, ale do tego drugiego nie, bo on tam jest pod spodem, więc obetniemy sobie przy wtyczce przewody. No i dobra, odszukałem je sobie tutaj, obciąłem je tutaj, żeby w razie czego można było nałożyć koszulki i zlutować. To są te dwa piny, 27 i 48, nawet sobie zapisałem na tym. No i dobra, próbujemy palić. Nie wiem, jak tu akumulator. Kontrolka to się będzie świecić, nie? Uwaga, próbuję. Ostrość, Dariusz. Nie pali. Ej, jeszcze raz to zrobię. Powtórzę opcję. Wlutowałem się tutaj tak na sztywno, że tak powiem. Zasilanie, cyk. No i klikam, cyk. Prąd widać, że się zmienia, głupieje. No i tak go zostawiam. Nie wiem, na minutę może powtórzę to parę razy, bo nie wiadomo, ile to trzeba. Czasem za pierwszym, czasem za dziesiątym. Jeszcze raz tutaj zapiąłem oscyloskop, żeby to zobrazować. Zapinam zasilanie. Cyk. Klikam przycisk TMS. Częstotliwość się zmienia. 1,7 kilo. O, 600 Hz, 500. No i tak sobie schodzi. Zobaczymy, do ilu zejdzie. Ach, nie uchwyciłem. Do 50 chyba herców i przerwało. Jeszcze raz wcisnę i przy końcu włączę nagrywanie. Jest 80, 70, 60, 50, no i 10 i 0. I co? Podejście kolejne. Jakieś sprzęgło może? No nie ma lekko, nie ma. No tak, tylko teraz sterownik zdechł, bo się ani czek nie zaświeca, ani pompki nie słyszę.
Także tak to jest z takimi starymi. No i dobra. Przyszedł kolejny sterownik, znaczy kolejny, no drugi przyszedł. Używka. Jestem ciekaw, czy może mi się uda i było już IMO zrobione, nie? Bo to już takie starsze auta to już sporo jeździ bez IMO. Ale to by było zbyt fajne. 3, 2, 1. No. Nie było robione. Więc co, trzeba będzie tego też zepsuć. Tutaj jest fajnie, bo mniej jest tej gumy. Fajnie widać. To co, zepsuję też tego. Podłączyłem sobie też szczeka, ale on mi tu nie świecił. Zanim jeszcze to nawet tu podłączyłem. Coś mi się to nie podoba. No nic, spróbujmy. Nic się nie dzieje. Coś tu chyba jest nie halo. No nie podoba mi się to. To w ogóle jest zasilane? Zasilane. Nic tu nie żyje. Mam dość. No nie świeci nawet czeka. Czek do masy. Świeci. Dziewiąty pin. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie ma. No, a spokojnie, spokojnie, Fabi, spokojnie. Przyszedł kolejny. Odkręciłem, zobaczę, czy IMO było robione. Niestety, nie ma lekko. Już się zastanawiałem, czy ta kontrolka check jest w dobrym miejscu, podłączałem pod dziewiątą. A sprawdzałem jeszcze na kilku różnych schematach i no dziewiąta. Zapinam zasilania, kontrolkę check, zobaczymy, czy świeci. No i co? Chwila prawdy. Podłączę sobie tylko zasilanie. Minus. Gdzie tu jest plus? Tutaj. A jeszcze kontrolkę muszę do plusa. Świeci? No, na tym świeci. No to ten wydaje się być coś żywy. Jeszcze raz tutaj wyciągam. Tą gumę wycinam i robimy. Mam to spięte. Podłączę sobie, sprawdzę sobie, czy nie ma przejścia do masy. Jakieś tam kilomy, czyli nóżka się odlutowała od płytki. Zapinam zasilanie. Czek się już nie świeci. Może dlatego, że po prostu jest odpięte. Dobra, klikam.
Coś tu zaczyna błyskać, o. Miliamperomierz głupieje. Nie wiem, ile razy to tak trzeba machnąć, żeby to się zrobiło. Było raz. Tu można sobie na amperomierz popatrzeć. Drugi raz. Skacze, tutaj też coś próbuje błyskać lekko. A zrobię tak ze 3 razy i mamy już 3. Mam nadzieję, że ten będzie działał, choć jest z tej samej firmy kupiony co ten poprzedni. Idę montować. No i jesteśmy w krzakach. Sterownik zapięty, tu muszę posprzątać trochę. No jest sterownik na razie tak tu na wtyczkę. Te dwa przewody odpięte od IMMO. Wszystko tu jest, jest. Ojejku, żeby to zapaliło. I był spokój święty. Czek świeci. Cieszą się dzieci. 3, 2, 1. Wow! Pali, ale coś tam rzęzi. Chyba sprężarka. Jeden z trzech dekli sobie wybiorę. I jeden z trzech kompletów śrubek. Chociaż nie, ten dekiel jakiś jest pokrzywiony. To może ten będzie lepszy. Tutaj jest plomba, ja ją zasłoniłem, żeby nie było wiadomo, co to za firma mi sprzedała. Skręcam.